Propaganda z jednej i z drugiej strony ciągle mówi o wolnych mediach. Wolne media, wolne media, wolna Polska, wolni ludzie i tak dalej, i tak dalej. Ale czymże są wolne media? Czy to są media, które nie są zależne od jakiejś partii, ale są zależne od drugiej partii? Czy to są media, które są zależne od pewnej ideologii, ale są wrogie innej ideologii? I tak dalej, i tak dalej. Psy się wiesza na telewizji publicznej, ponieważ telewizja publiczna sympatyzowała z aktualną władzą. Zresztą zawsze to miało miejsce. Ale powiedziałbym, że tak zwana telewizja publiczna, która nie jest bezstronna i nigdy nie była bezstronna, jest znacznie bardziej wolnymi mediami niż te wszystkie inne prywatne media, ponieważ telewizja publiczna w jakiś tam sposób zależała od wyborców, od społeczeństwa polskiego, choćby nawet w połowie, ale w jakiś sposób. Natomiast prywatne media są strukturą stricte biznesową i hierarchiczną. Struktura wielkich mediów nie ma nic wspólnego z demokracją, absolutnie nic wspólnego. I to można bardzo łatwo dowieść, zresztą sami właściciele o tym mówią. A kto trzyma pieniądze tych wszystkich spółek, kto ma jakieś udziały, kto ma jakieś interesy, to często nawet nie dochodzi do świadomości widzów czy czytelników. Często jakby panuje opinia, no tak, ale ci redaktorzy, czy ta telewizja chce prawdy, ona chce ujawniać patologię życia społecznego, chce naprawić, chce, żeby było generalnie rzecz biorąc sprawiedliwie i dobrze. Tylko że sprawiedliwie i dobrze zależy też dla kogo. A przecież <laughs> wcale tak nie musi być. Często media właśnie działają po to, żeby jakieś spółki, jakieś interesy były przeforsowane, wcale nie mając na uwadze dobra interesu danego, w kraju, danego kraju, w którym te media pracują. Nie wiem, czy to się może jakoś przebić do świadomości publicznej, która często przyjmuje, że o, ta dana stacja telewizyjna, czy ta dana gazeta, oni po prostu chcą dobrze, oni chcą dobrze, oni chcą sprawiedliwości. Ale dlaczego? Dlaczego? Niech się zastanowią. Przecież jakie są interesy, bo przecież zawsze są jakieś interesy polityczne, gospodarcze i tak dalej. Nie bronię tu absolutnie jakichś propagandowych telewizji publicznych, które, które często w zasadzie z reguły sympatyzują z daną władzą, jaka aktualnie jest, ale w dalszym ciągu podkreślam, że te telewizji, ta telewizja publiczna, czy następna jaka będzie, czy poprzednie jakie były, W sumie są i tak znacznie bardziej demokratyczne niż te wszystkie prywatne media. Chciałem tutaj przytoczyć wypowiedź jednego z posłów, która jest dosyć naprawdę no, żenująca. No, albo ten człowiek jest kompletnie niedokształcony, ale sądzę, że jest cyniczny, że opowiada takie nonsensy, właśnie przywołując tak zwane niezależne media jako sprawiedliwych sędziów pokoju i strażników sprawiedliwości. Zresztą proszę posłuchać.
Izbo. Pozwalam sobie zabrać głos w tej sprawie nie tylko jako członek Komisji Kultury i Środków Przekazu, ale też jako były dziennikarz z ponad dwudziestopięcioletnim stażem, gdyż w ujawnieniu afery Pegasusa ważną rolę odegrali właśnie niezależni dziennikarze i wolne media. Na liście mediów kontrolujących władzę, a przypomnę, że obowiązkiem mediów jest właśnie kontrolowanie władzy, można wymienić T V N dwadzieścia cztery, Wyborczą, Rzeczpospolitą, Onet, R M F F M czy Zespół Wyborczej Die Zeit i Amnesty International. Na tej liście mediów kontrolujących władzę nie ma tak zwanych mediów publicznych i prywatnych dotowanych przez spółki Skarbu Państwa. Taką T V P, a w szczególności T V P Info, odnajdziemy na innej liście, na liście napaści i szczucia medialnego na rodzinę Brejzów, w której posługiwano się zmanipulowanymi es em esami wykradzionymi Pegasusem z telefonu Krzysztofa Brejzy. Powołana komisja musi wyjaśnić różne wątki afery Pegasusa. Dlatego musi czerpać z ustaleń dziennikarzy wolnych mediów i jednocześnie, korzystając z ustawowych uprawnień śledczych, musi przesłuchać medialnych akolitów PiS i ustalić ich współudział w brudnej wojnie politycznej prowadzonej za pomocą podsłuchów. Dziękuję uprzejmie.